Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym moim filmiku i dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami roku. Będą to produkty kosmetyczne, które już się pewnie pojawiały na moim kanale lub będą pojawiać. Czyli po prostu jest to takie jakby podsumowanie ulubieńców ulubieńców, czyli wszystkie te produkty, które na pewno kupię albo już kupiłam parę razy i jestem z nich bardzo zadowolona. Więc jeśli macie ochotę na taki filmik podsumowujący, że nie wiem, kupilibyście jakiś produkt, ale nie wiecie co i szukacie, chcielibyście wiedzieć, co mi najbardziej pasuje, to włączacie ulubieńców roku i tam po prostu są sami ulubieńcy według mnie. Oczywiście nie każdemu musi to się sprawdzać. Więc jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Zacznę może od kolorówki, bo tego mam więcej, to jakby więcej <laughs> tych rzeczy kupuję. Zacznę może od podkładu. Jest to podkład, który właśnie odkryłam w tym roku. Niedawno, znaczy parę miesięcy, może 2-3 miesiące temu. I jestem po prostu z tego podkładu bardzo zadowolona. Już wiem, że kupuję następne opakowanie. Nie wiem jeszcze <laughs> kiedy, ale na pewno jak się skończy, to już lecę po następne. A jest to Maybelline Affinitone. Ja mam kolor 03 Light Sand Beige. Teraz troszeczkę w tą zimę jest troszeczkę ciemniejszy, ale w lato jest idealny. Właśnie nie wiem, poszukam jaśniejszy albo po prostu zostanę przy nim, bo aż tak się nie rzuca w oczy. I co mogę o nim powiedzieć? No jest po prostu super, utrzymuje mat na mojej cerze naprawdę długo. Jest kryjący, nie jest taki bardzo kryjący, ale jest fajnie kryjący, wszystko, jakieś moje niedoskonałości sobie z nimi poradzi, więc ja jestem po prostu zakochana w tym produkcie. Nie wiem, co powiedzieć więcej, on kosztuje 20 parę złotych, to też zależy, ja go kupiłam na promocji za 18 zł. No i naprawdę, naprawdę polecam, jest to jeden z lepszych podkładów, jakie używałam. Dla mnie sprawdza się super, to nie mówię, że to będzie mój podkład do końca życia, bo pewnie będę jeszcze próbować inne, ale jak na razie jestem z tego produktu bardzo zadowolona, polecam, utrzymuje mat, ładnie kryje, wytrzymuje spokojnie cały dzień, od rana jak się pomaluję, tak po wieczór, a nawet jeśli schodzi, jeśli naprawdę mam taki dzień ciężki gdzieś, nie wiem, ćwiczę cokolwiek, nie wiem, biegam, to ja zawsze na autobus tu się śpieszę czy coś i <laughs> później może też taka pogoda, deszcz czy coś, to schodzi naprawdę tak równomiernie, po prostu znika z naszej cery, nie robią się żadne plamy, więc ja jestem po prostu tym podkładem zachwycona. Dalej, jak już tak pozostajemy przy twarzy, no to oczywiście puder. Jest to puder, który też odkryłam niedawno, znaczy wcześniej chyba, albo nie wiem, czy nie kupiłam go w tym samym czasie co podkład. Nie wiem, w każdym bądź razie jestem też zachwycona tym podkładem. Jest to Rimmel Stay Matte.
<clears throat> Przepraszam. On jest w odcieniu 001 transparent, czyli taki jakby bez koloru, ale on ma takie fajne żółte tony w sobie, więc też niweluje nam trochę te zaczerwienienia. Jest to, z ręką na sercu powiem Wam, najlepszy puder, jaki kiedykolwiek w życiu używałam. Akurat podkładów używałam mniej, ale pudrów używałam naprawdę dużo. I ten, jestem nim zachwycona i już wiem, że po żaden inny nigdy nie sięgnę. Po prostu super utrzymuje mat. Znaczy to nie jest taki mat, że od rana do wieczora, bo ja mam cerę bardzo tłustą, przetłuszczającą się i mi się świeci szybko, więc to ja nie mogę powiedzieć, że ten puder utrzymuje mat w 100% przez cały dzień, ale w porównaniu do innych podkładów, ale w porównaniu do innych pudrów, jakie zawsze używałam, ten po prostu utrzymuje mat najdłużej. Ma taki bardzo ładny zapach, ja nie wiem, czy to może komuś przeszkadza, ale mi się podoba. Więc tak, jest to puder, który na pewno, na pewno kupię i jest też bardzo wydajny, bo ja już go używam ile? Z 3 miesiące jakoś tak, a nie widać, tylko trochę mi się ten obrazek tutaj starł, ale wgłębienia nic nie widać, więc na pewno na długo starczy. Dalej, teraz już tak jakby zostawiamy twarz, do produktów żadnych do twarzy nie mam. Mam jakieś fajne, ale nie są już to tacy ulubieńcy, ulubieńcy, a tu chcę pokazać naprawdę takie super produkty. Więc teraz jeśli chodzi o brwi i oczy, tak to trochę połączę, ponieważ są tu produkty te z Maybelline Color Tattoo 24 godziny. Powiem Wam, że te produkty po prostu to jest moja miłość. Nie wiem, naprawdę zakochałam się w tych produktach, one są po prostu niesamowite. Pierwszy to jest oczywiście odcień, nie wiem czy powiedziałam oczywiście, ale jest to odcień 40 Permanent Taupe. I jest to taki brązowo-szary, bardziej właśnie w takie strony zimne, szary, coś takiego. I jest to produkt, który po prostu jest idealny i jako cień, jako baza, i też jako do brwi. Wiem, że dużo osób na YouTubie używa go jako do brwi i się nie dziwię, bo jest naprawdę fajny. Konsystencja jest taka miękka, fajnie się rozprowadza, ale za to utrzymuje się cały dzień. Ja jeśli pomaluję tym produktem brwi, to ja mogę, znaczy ja nie mówię, że na basen iść, ale spokojnie rano, nawet jeśli deszcz pada, wszystko po prostu pod koniec dnia moje brwi wyglądają tak samo, więc jestem zachwycona tym produktem. Ale tutaj tylko używam do brwi, ale na oczy też się fajnie sprawdza, bo już próbowałam jako baza. A kolejny to jest 35 On and On Bronze i jest to taki brązowy, brokatowy. Tego produktu już naprawdę dużo zużyłam, już widać, może jeszcze nie dno, ale już duże zużycie. Jest to produkt, który ja uwielbiam na moich oczach. Jeśli nie wiem, jaki zrobić makijaż, jeśli się śpieszę czy coś, nakładam po prostu ten cień na oczy i później jeszcze tylko czarnym cieniem robię delikatną kreskę i po prostu makijaż idealny. Ten cień też spokojnie nie roluje się, utrzymuje się od rana do wieczora, nie potrzebuje żadnej bazy, bo to już jest w kremie, więc on już sam w sobie ma jakby bazę.
Ja jestem tymi cieniami zachwycona i gdyby były jakieś inne jeszcze fajne kolory, bo raczej taki niebieski, fioletowy, to raczej nie będę go używać i niepotrzebny mi, ale jakby były jeszcze inne jakieś fajne, naturalne kolory, jestem pewna, że bym kupiła, ponieważ jestem zachwycona tymi produktami i one kosztują około 23 zł, jakoś tak zależy, czy są promocje i też w jakim sklepie. Więc tak, już się nachwaliłam, nachwaliłam. <laughs> Teraz przejdę do ust, czyli mojej ulubionej części, jeśli chodzi o makijaż. Pierwszą szminkę, która też uwielbiam, kocham, szczególnie na sezon jesień, zima, w tym sezonie ją maltretowałam, jest to Essence w odcieniu 04 On The Catwalk. I ona jest, to jest taka wersja w tym czarnym opakowaniu. I to jest taka piękna, wiśniowa po prostu szminka. To ja jestem w tej szmince też zakochana i ona, pomimo tego, że to jest Essence, to nie jest droga firma, bo ja kupiłam tą szminkę za 10 zł, więc moim zdaniem to nie jest dużo, a ona po prostu naprawdę utrzymuje się na moich ustach z 4-5 godzin jedzenia, picia. Wiadomo, ona nie jest taka sama jak na początku, ale ona się nigdzie nie rozjeżdża, ani nic, tylko po prostu lekko jakby coraz jest, kolor jest jaśniejszy, stonowany. No po prostu jestem zachwycona tą szminką i po prostu pomalując się tą szminką, pomimo tego, że ona jest dość ciemna, bo to jest taki wiśnia, więc ją dość widać na ustach, to jest taka czerwień, więc pomimo tego, że jest to taki ciemny kolor, ja nie muszę się martwić nakładając ją, że gdzieś tutaj będę rozmazana, że będę miała samy kontur, że coś tam. Nie, po prostu to jest szminka, na którą zawsze mogę, jeśli chodzi o te ciemne szminki, na które mogę zawsze pomalegać, nie muszę ciągle patrzeć w lusterko, czy wszystko jest ok, więc ja jestem no po prostu zakochana w tej szmince i myślałam jeszcze nad innymi kolorami, ale to zobaczę. Ta jest po prostu cudowna, kolor jest też śliczny. I dwa kolejne produkty, to jest po prostu jakby ta sama firma, tylko dwa inne odcienie. I jest to L'Oreal i to jest, nie wiem, to jakaś wersja, nie wiem, w każdym razie to są te takie lakiery do ust. Ja mam odcień 102 Romy i 300 Juliet. I po prostu te produkty kocham. Ja wiem, w tym filmiku wszystko będę powtarzać, że jest kocham, że jest najlepsze, ale tak jest, bo to jest taki właśnie filmik z samymi moimi ulubieńcami prawdziwymi. Więc dziwne, gdybym po prostu pokazywała wam ulubieńców, a ich nie chwaliła, to wtedy myślę, że było podejrzane, ale naprawdę <laughs> wszystko, co wam tu pokazuję, jest szczerą moją opinią, prawdziwą, takie co czuję. Więc tak, uwielbiam te produkty. To są lakiery, czyli co mi się bardzo w nich podoba, jest to produkt, który długo się utrzymuje w naszych ustach. Po pomalowaniu spokojnie, bo to jakby się trochę wżera w usta, więc spokojnie nie musimy się martwić o picie, jedzenie i tak dalej, ale z drugiej strony to nie jest taki tint, to się nam nie wżera i po prostu znika.
Tylko to zostawia taki połysk błyszczyka, czyli to jest jakby szminka, tint i błyszczyk w jednym. <laughs> Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale w każdym bądź razie może Wam postaram się zrobić jakiś właśnie Get Ready With Me właśnie z tą szminką czerwoną, bo tą bardziej kocham, to dopiero niedawno kupiłam. Są te produkty, tak jak mówiłam, takie długo utrzymujące się i on to jest też ważne, że się nie odbija, czyli po prostu jeśli pomalujemy sobie tym produktem usta, to później na szklankach, na kubkach i tak dalej po prostu nie ma śladów, więc to w ogóle też super. Jedyny minus, jaki może być właśnie bardziej przy tej czerwonej, jaki zauważyłam, to jest po prostu ciężkie rozprowadzenie tego równomiernie, bo to jest taki lakier, więc tak jak na paznokciach może mieć prześwity i tak dalej, tak na ustach. I po prostu ciężko to tak ładnie, równomiernie rozprowadzić, ale jak już to rozprowadzimy, to produkt jest po prostu, utrzymuje się spokojnie parę godzin, możemy jeść, pić, nigdzie się nie odbija. Trochę po czasie się zjada, wiadomo, ale ja wtedy po prostu biorę ten pędzelek, tutaj od środka troszeczkę poprawiam i znowu jest jak nowy, więc... I też trzeba uważać, żeby nie za dużo, bo ja raz za dużo nałożyłam i mi się po prostu zebrał tutaj przy konturach, ale to tylko dlatego, że za dużo tego produktu dałam, więc nie przesadzamy też z warstwami. <laughs> Więc tak. I to tyle, jeśli chodzi o kolorówkę. Jak widzicie, nie jest tego bardzo dużo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, powiedzmy, że 5 produktów, bo połączyłam te dwa produkty w dwójki. Więc tak, to są moje ulubieńcy, jeśli chodzi o kolorówkę. A teraz myślę, że czas przejść do pielęgnacji. Zacznę od produktów, których nie mam tutaj fizycznie przy sobie, ponieważ już je zużyłam, ale są to produkty, które na pewno będę kupować i w których też jestem zakochana. Pierwsze to są oczywiście żele pod prysznic z Dove, ale tu za dużo nie będę się wypowiadać, bo już Wam mówiłam w projekcie Denko, nie wiem, czy w jeszcze jakichś Wam filmikach opowiadałam o żelach pod prysznic z Dove, ale na pewno w haulach. Ale po prostu są to produkty, które uwielbiam i które będę kupować. Teraz akurat mam z Dove, z Nivea, ale z Dove uwielbiam, więc Wam polecam. I kolejnym produktem, który nie mam fizycznie przy sobie, bo jest to płyn micelarny dwufazowy, który Wam też już nieraz pokazywałam z Lirene. Jest to ten płyn, który ja Wam może podlinkuję na dole jakiś mój, nie wiem, jakiś projekt Denko albo jakiś haul, gdzie właśnie mówię o tym płynie micelarnym i o tych żelach z Dove. Więc tak, to są te dwa produkty, których fizycznie nie mam, ale które polecam, jeśli chodzi o płyn micelarny. Zmywa każdy makijaż, wodoodporny, niewodoodporny, nie podrażnia moich oczu. Jest wydajny, nie pozostawia tak bardzo tłustego tego filtru, nie wiem, jak to się nazywa, na moich oczach. Więc co więcej chcieć, a jeśli chodzi o żele, no to po prostu są kremowe, pachnące, nawilżają lekko, super się taką mają konsystencję i no i pachną, pachną i jeszcze raz pachną, więc <clears throat> tak, to są te dwa produkty, których nie mam, ale uwielbiam. Więc tak, teraz przejdę już do rzeczy, które mam fizycznie, które mogę Wam pokazać.
Dzisiaj ten film chyba będzie bardzo chaotyczny, przepraszam Was za to, ale jest tak dużo produktów, które chcę Wam powiedzieć i chcę Wam powiedzieć tak dużo, że aż... Julia, oddech, oddech. <laughs> Okej, więc przechodzę dalej. Pierwszą rzeczą będzie to krem do rąk. Jest to krem do rąk, który ja uwielbiam, jeśli chodzi o kremy do rąk i tylko zawsze ten kupuję na zimę, na lato. Na lato też go używam. Używam już innych, ale żaden nie wygra z tym. Jest to Ziaja. Ja mam tą wersję kozie mleko, jest jeszcze chyba kokosowa, ale ja tą wolę. Jest to krem do rąk i paznokci, sucha skóra. Jest to produkt, który po pierwsze szybko się wchłania, co mi się bardzo podoba, bo ja nie lubię, nienawidzę, jak mam posmarowane ręce i potem nic nie mogę dotykać i chodzę tylko tak, żeby nic nie dotykać, bo mam ręce posmarowane, nienawidzę tego, więc to się szybko wchłania, więc spokojnie możemy mieć to w torebce, gdzieś do pracy, czy jak robimy coś na komputerze, tutaj nie ma problemu. A po drugie naprawdę fajnie nawilża, no i zapach. Uwielbiam. Może nie jest to jakiś taki krem super, jakiś taki super, mega nawilżający z taką bardzo treściwą konsystencją, który po prostu odżywi nasze ręce super, ale jest to taki krem na co dzień, czyli żeby właśnie zawsze mieć w torebce, czy postawiony gdzieś na biurku i używać, szczególnie teraz jak jest zima, mam przesuszone ręce, więc nie jest to takie do mocnego odżywienia rąk, ale jeśli chcecie jakiś krem na co dzień, potrzebujecie, myślę, że teraz w zimę każdy potrzebuje, a nawet jeśli potrzebujecie w lato czy coś, to naprawdę polecam. On kosztuje chyba 5 zł, 6 zł, więc naprawdę jest tani, a naprawdę działa cuda i szybko się wchłania, z czym, co dla mnie jest ważne. Więc tak. Kolejnym, jeśli chodzi o taką rzecz też właśnie nawilżającą, jest to produkt do ust, jest to Nivea balsam do ust Lip Butter. Ja mam ostatnio bardzo przesuszone usta i po prostu wiem, że jeśli są takie sytuacje, że czuję, że mam przesuszone, to oczywiście wiadomo, po co sięgam, po te masełko, bo wiem, że mogę na nie liczyć. Ja najczęściej nakładam je na noc, kiedy rano mam właśnie takie piękne, fajne, nawilżone usta. Ten produkt jest moim zdaniem po prostu najlepszy, jaki używałam do ust. Wiadomo, te w sztyfcie są fajne, wszystko pięknie, fajnie, ale nic nie nawilża tak dobrze jak to masełko. No minus jest taki, że to jest produkt, który trzeba tak palcami, więc to nie jest zbytnio komfortowe, żeby to mieć w torebce i tak dalej, ale jeśli jesteście właśnie w domu albo na wieczór i chcecie sobie tak dobrze odżywić usta, no to wtedy polecam. Szczególnie teraz zima, chcemy kolorowe szminki nosić, a szczególnie matowe, gdzie przy wysuszonych ustach to nie wygląda fajnie, więc w takim momencie sięgamy po to masełko i Cieszymy się, że ono istnieje. Tak. <laughs> I ono kosztuje 10 zł. Jest wszędzie, chyba w Hebe, Naturze, Rossmannie i takich tam różnych sklepach. Więc tak. I ostatnim moim produktem. Jej, Julia, skończyłaś prawie! Koniec tego ględzenia. <laughs> Znaczy to wy się powinniście cieszyć. Ja lubię gadać, więc no, przepraszam Was, ale tak mam. <laughs> Więc ostatnim produktem jest to Garnier i jest to czysta skóra, krem oczyszczający z absorbującym węglem. Jest to produkt, który odkryłam niedawno i jak widzicie, to jest moje pierwsze opakowanie, jak widzicie jest małe zużycie, ale jest to produkt, który już wiem, że będę kupować, na pewno więcej niż jedno opakowanie. Jest to jakby żel do mycia twarzy, krem, który nie używa się, znaczy ja nie używam codziennie, ponieważ jest to taki mocno oczyszczający, taki właśnie krem do twarzy, do mycia. Jest to taki czarne coś. <laughs> Ogólnie to takie bardziej szare. Śmierdzi niesamowicie, to Wam od razu mówię, ale on po prostu działa cuda. Ja, jeśli czuję, że naprawdę mam taką mocno przetłuszczającą się cerę, albo na przykład miałam dużo, dużo na siebie makijażu i chcę tak porządnie oczyścić moją cerę, to wtedy po prostu sięgam po to. Nie radziłabym tego używać codziennie, ponieważ to naprawdę wysusza cerę. To jest takie mocno oczyszczające, więc będzie wysuszać. Ale jeśli ktoś ma właśnie problemy ze skórnikami i tak dalej, albo właśnie przetłuszczającą się, albo chce porządnie oczyścić tą cerę, ale też pamiętajmy, żeby przy takich produktach używać kremu nawilżającego, bo bez tego się nie obejdzie, to naprawdę polecam. Ja nie pamiętam, ile to kosztuje, ale chyba około 14-16 zł jakoś tak. I naprawdę to ja go uwielbiam, jeśli potrzebuję takiego mocnego oczyszczenia mojej skóry, szczególnie jak mam dużo makijażu, czuję, że moja cera się bardzo przetłuszcza, po prostu używam tego produktu i cera jest oczyszczona, że aż może nie piszczy, ale jest taka, wiecie, nawet nie możecie przesuwać ręką po tym, bo jest tak ściągnięta, czy może nie ściągnięta, nie, to złe określenie, ale taka oczyszczona, czuć, że oczyszczona. Ja zazwyczaj po tym produkcie po prostu nakładam krem nawilżający, ale raz na jakiś czas lubię sobie takie robić. Wiadomo, że w lato częściej używam, teraz w zimę rzadziej używam, bo to jest naprawdę, naprawdę co? Wysuszający produkt. Więc tak, to jest moje po prostu ulubione produkty w tym roku. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do kupna któregoś z nich. Tutaj oczywiście od razu mówię, że to jest moja opinia, może nie wszystko się u Was sprawdzać, ja to rozumiem, każdy jest inny, każdy ma inne potrzeby, inną skórę i tak dalej. Więc tak, jeśli się podobało, to oczywiście proszę o łapki w górę, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, zapraszam na Instagrama, Tumblra i Facebooka i No, aha, i jeszcze oczywiście chciałabym Wam życzyć wszystkiego najlepszego w ten nowy rok, żeby było wiele lepszy niż poprzedni, żeby po prostu, żebyście byli ciągle szczęśliwi, żeby dopisywało Wam zawsze szczęście, żebyście spełniali wszystkie swoje marzenia i żebyście po prostu mieli wokół siebie ludzi, na których zawsze możecie polegać. Więc to tyle, dziękuję i do następnego filmiku. Szczęśliwego nowego roku! Woo!